Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Biegniemy. Proszę, jakiej kondycji nabrał Boguś. Proszę.
O mój Boże, kochany. Ale skąd to jest?
Może pani się przyciągnijcie troszkę bliżej.
Ale ja to jestem od Opoczna.
Bliżej, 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 niech dotknie się.
Od Opoczna. A z całej Polski. Od Opoczna jest.
Dotknij.
Proszę bardzo.
Jeszcze bliżej. Nie
Co, te kwiatki?
Nie, nie.
A to, o mój Boże kochany.
O, brawo. Idziemy. Niech Pan Bóg błogosławi.
Niech Pan Bóg błogosławi, niech strzeże, niech umacnia.
Dobra, dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
Nie ma zarazy, pani, tylko wymysł
złego. Dziękuję, Bóg zapłać. O, zdjęcie będzie. Różaniec Panu. A gdzie wy żeście byli?
Dziękuję bardzo. Święta Maryjo, Matko Boża.
Teraz i w godzinę śmierci.
Wrócicie.
Chrystus władcą nam. Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus Królem Polski, Chrystus, Chrystus władcą nam.
Może razem wszyscy mówimy, niechaj będzie pochwalony. Dobra, I wieczny
Poważnie, czekam na Sławka. Będzie
Kto cię znał, ten cię wspomni. Kto cię kochał, nie zapomni.
Kto jest pierwszy raz?
Ja.
Nie wiem, chociaż tu, bo nie macie.
Proszę, zawalajcie.
A gdzie masz tą swoją?
Sławuś?
W biurze?
Chodźcie, chodźcie, uklęknijmy tak dookoła. Chodź, kowboju, chodź. Oddajemy hołd wielkiemu Polakowi, który zginął za Polskę. Za życia jak zwykle wzgardzony, bo Polacy są wzgardzeni przez ten świat, którzy naprawdę coś robią. Nie tylko mówią, ale robią. Kto pamięta Andrzeja, nie wiem, kto z was się z nim spotykał, ale miał wielkie plany. Na pewno nie miał myśli samobójczych. Myślał koncepcyjnie o Polsce. Między innymi miesiąc przed śmiercią mówił o handlu z Białorusią, żebyśmy drewnem handlowali. Oni nam drewno, my żywność, jakąś technologię. No niestety, okupanci nie pozwalają Polakom funkcjonować normalnie, normalnie żyć i współpracować z naszymi sąsiadami, zwłaszcza z Rosją, z Białorusią. Andrzeju, jesteśmy tutaj już tak jak wczoraj z przyjaciółmi, którzy, braćmi, siostrami, którzy pierwszy raz są. Chcemy Ci oddać hołd, jednocześnie za Ciebie się
pomodlić,
ale za Ciebie, jak to się mówi? Żeby za kogoś
Podziękować,
wstawiać.
Wstawiać, tak, wstawiać.
Co to znaczy? Że wiemy, że nie byłeś święty, miałeś dużo grzechów, wiadomo, ale doceniamy Twoją służbę dla Polski i te ostatnie chwile, jak Chrystus na Golgocie przeżywałeś. Dowiedzieliśmy się, że byłeś duszony co najmniej przez 4 minuty. Może walczyłeś o życie.
Nie wisiał na sznurze, jak było podane w telewizji, jak i
Tak. Dowiadujemy się teraz, że nie wisiał na sznurze tam, gdzie niby worek treningowy wisiał zwykle, tylko był splątany sznurem i no, zacierżnięta była pętla. Także wiemy, że te bajki, co piszą i to, że nie pozwolono zrobić sekcji zwłok od razu tuż po śmierci, po znalezieniu zwłok, świadczy o tym, że było to zabójstwo polityczne, także nam nie wolno to jest zapomnieć. A z drugiej strony to męczeństwo Twoje oddajemy Panu Bogu, żebyś był po prostu w niebie, żebyś zasłużył choćby i tym męczeństwem, tą ostatnią, tym epizodem. Dziękujemy Ci za ujawnienie afer, jakie się działy w Polsce, za to, że nie pozwalałeś rozkradać Polski, że ścigałeś złodziei, bandytów, tych, którzy między innymi w Polsce założyli obóz koncentracyjny, a właściwie więzienie, tajne więzienie CIA na Mazurach. Śmiali się wtedy, bo powiedziałeś, że talibowie lądowali tutaj na Mazurach. Śmiali, wyszydzali, a kilka lat później wszystko wyszło na jaw. Kto wziął pieniądze za to, żeby nas, Polaków, jeszcze wciągnąć w wojnę, brudną wojnę, można powiedzieć religijną, ze światem islamskim. Na polskiej ziemi torturowani Arabowie. Także wiemy, że zły duch tutaj cały czas niszczy naszą ojczyznę. Ale my pragniemy, żeby Polska była prawdziwym królestwem. Dlatego tutaj jesteśmy, byliśmy u Twojej żony, u dzieci. Wiemy, że przeżywają na nowo te prześladowania, których Ty doświadczyłeś. Oddajemy Ciebie i tą rodzinę Twoją, prosząc Pana Boga o opiekę, o wstawiennictwo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
On tam ma swój komitet, tam był zarejestrowany taki komitet. I on tam też czekał w kolejce.
Nie, czy zamykamy to, czy nie? Specjalnie dla nas wytworzyli.
Bierze koniec. Teraz z górki.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych,
ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj,
Synowi swojemu nas polecaj,
swojemu Synowi nas oddawaj.
Maryjo Królowa Polski, módl się za tymi, którzy do Ciebie
Się za nami. Nie uciekają, a zwłaszcza za masonami poleconymi Tobie. W imię Ojca.
Od Boga mocy nabrać. Podotykać obrazu.
Dobrze, bo wczoraj dzieciaki tutaj zaczęły pchać, to rodziców do góry podniosło. Też z Poznania. A Wielkopolska widzę jest silna Bogiem, także niech Pan Bóg błogosławi całej Wielkopolsce jako naszemu polskiemu gniazdu.
Ja przyciągam właśnie
Poznańskie jest to rdzeń naszej państwowości, naszej ojczyzny. I zawsze był wierny Bogu i ojczyźnie. O Poznańskie była walka prawie jeszcze 2 lata po odzyskaniu tak zwanej niepodległości.
W lewo, w lewo, w lewo.
A no właśnie, moglibyśmy się
Tylko ładnie ponaklejajcie.
Klęknijmy
Aj, przepraszam, przepraszam.
No nie jedziemy tam.
Halo, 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 halo. Lewo to nie znaczy, że zostawiamy kościół. Halo, chodźcie. Zapraszam. Chodźcie, przyklękniemy razem. Chodźcie, chodźcie. Bo tu matka...
Doskonała czystość z nowym Somat Excellence 4 w 1.
Wracamy do diabła.
W unikalnym połączeniu proszku i żelu. Dla idealnej czystości prosto ze zmywarki. Nowy Somat Excellence 4 w 1.
Patrz, jaki uparty.
Zostałeś wywołany. Powiedz. Od siebie. Niech każdy coś od siebie powie. Poważnie. Bo my możemy, znając od początku historię, ty dopiero pierwszy raz usłyszałeś. Powiedz, zostałeś wywołany. Bo rzuciłeś się tysiące kilometrów, żeby tu towarzyszyć.
Ale z tego, co opowiadał, prosiłeś, żebyś ciągnął, daj ciągnąć.
No właśnie, powiedz.
Daj ciągnąć, to było ważne, daj ciągnąć. To jest najważniejsze. Bóg wysłuchał twojej prośby.
Miałem przyjechać za miesiąc albo za półtora, nie? Bo akurat mi się kontrakt kończył, robota. No i wiadomo, zanim zacznie się następna, może będzie czas, to wtedy czy przyjadę na miesiąc, czy na dwa, to będzie lepiej. No ale... No i tak sobie myślałem, że za miesiąc zadzwonię później, ale rano jakoś wstałem, dzwoń, zapytaj się, przeszkadzaj, co tam. Dzwonię, a tu mi mówią, przyjeżdżaj, bo nie wiadomo co będzie. Mi też to przez myśl przechodziło, że za ten miesiąc może być wszystko, wszystko zamknięte, no ale zaczęły się kombinacje, jak tu. Pierwsze w głowie, no przecież jak ja pojadę za chwilę, jak nie pojedziesz, masz jechać, to jedziesz, a nie myśl, że jaki problem. No. Żona wróciła z pracy, kupuj bilet, kupiła bilet. Długa historia, żeby opowiadać wszystkie szczegóły może kiedyś, ale szczegółów było po kolei wszystko.
Nie trzeba nic.
Na lotnisko nie ma badań, na badania. Badania, jak zrobiłem badania, to gość, który odbierał, bo to przysyłają na e-maila, napisał źle moje nazwisko. I mówi, że przyjdzie na e-maila, jest do odprawy pół godziny. Co myślę, już mi torby nie odbiorą na tym. Moja żona stój, bo jak przyjdzie na e-maila, no to się nie żegnamy, tylko...
Biegniesz.
Żona poleciała, pyta się, co jest grane? No przecież zrobione, właśnie mam tu problem, coś nie mogę wysłać.
Przesłał.
Pokaż ten e-mail. Ostatnia literka, albo jej brakowało, albo źle wpisał, nie? No ale zdążyła przylecieć, odprawę torby zrobili. No to samolot 6 godzin <laughs> później wyleciał. No i tak po kolei, na każdym lotnisku coś, bo we Frankfurcie miałem o drugiej, we czwartek miałem tu być już, o drugiej po południu już bym był, no może o 6 po południu bym był z wami w Koszalinie, a tak to mi to zajęło do piątku, do niedzieli, no ale...
Jesteś. I chyba nie żałujesz, co?
<laughs> Żałuję, że będę musiał wracać, a nie?
No.
Nie wróć, zostań.
Pan Bóg go zatrzyma. Zatrzyma go.
To się...
Zatrzyma go Pan Bóg, nie ma
O kurczę.
Jak zamkną granicę na tym, to morzem
innej opcji.
Nie.
kontenerowcem przepłynę.
Nie, nie, ty tu jesteś potrzebny, nie pojedziesz.
Nie twój telefon dzwoni?
Mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Dobrze, tu już możesz opuścić, bo już znamy wymiar. Jakby ktoś nie widział. Jakby ktoś nie widział. Słuchajcie, mam nadzieję, że jedzenie zabraliście. To idziemy tutaj się posilić. Pakujemy.
No ale pięknie, no naprawdę jesteście wielkie. Jesteście wielkie, bo to najważniejsze takie coś. Pięknie, naprawdę cudownie. Ciebie też pocałować, bo przecież wszyscy jesteście wspaniali.
Ale pięknie, oklapowałem.
To wy już jedziecie? Znaczy się podjedziemy, albo my zaś będziemy się zmieniać, nie? Tylko jak?
Bo chcą przejechać. Puszczamy, puszczamy.
Chodź zobacz, chodź zobacz.
Na pielgrzymkę zapraszamy już. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławionaś Ty między niewiastami.
Chodź, chodź.
I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chodź bliżej, śmiało. Podjedź, podjedź bliżej. Podjedź.
O Jezu, kochany.
Dzisiaj błogosławiony czas. Skoro Pani się przyznała do Pana Jezusa, proszę się dotknąć chociaż, bo to jest cudowny Pan Jezus.
Przyznałam się.
Małe dziecko z tego obrazu widziało wielką światłość i potwierdził to i widział Pana Jezusa, który z tego obrazu wychodził jak zmartwychwstały.
Do pani. Przyszedł do pani.
Mówi, że masz pani.
Dziesiątek różańca odmawiamy w intencji błogosławieństwa dla Pani Sołtys, Dla rodziny, ale także dla tych wiernych z Rowów, którzy się przyznają do Pana Jezusa.
Dla jej rodziny.
Niech Pan Bóg błogosławi wszystkim domownikom, ale także tym, którzy Go przyjmują pod swój dach poprzez gościnę pielgrzymów.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zakłady robić, czy nas znajdziecie w ciągu 4 godzin, czy nie?
Właśnie, było.
Czyli wczoraj musiał być bardzo zły na nas. Ale to wyście takie informacje sprzeczne podali, nie?
Tak, jasne. Mieliśmy na tablicy raz 13, to może raz 3. 2 tygodnie głupawki to się rzuca, że tak powiem, na łebku. Taki wypoczynek i dziękuję bardzo. Śmialiśmy się z koszulek, a wieczorem to ratuje nam życie.
A macie takie fajne instrukcje dla debili? Jak żarówkę przykręcić na przykład?
Nie, to tak się Śmieją się, ale to jest żart Amerykanów o Polakach.
No jak to nie, no? Zaczynając od mycia rąk.
Pierwszy żart, jak się spotkają, to nawet starsi, to im to dziadki, wiesz, jak tam sterem do razu.
Idzie twój orszak śpiący, niewyspany. Rysiu, masz tutaj dzwony, widzę po prawej stronie.
Widzę.
Można ich obudzić?
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Miej miłosierdzie.
Dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego.